W tym roku wegetacja była przyspieszona. Zaczęliśmy sadzić ziemniaki pierwsze dni kwietnia. Wegetacja przebiega w miarę, chociaż wyjątkowy rok, bardzo duża presja zarazy ziemniaczanej. No, kto przegapił, w odpowiednim momencie nie wykonał zabiegu, to miał straszne kłopoty. W moim gospodarstwie było to dosyć szczegółowo pilnowane i nie było problemu z zarazą. No, plony przewidujemy dosyć wysokie. W tej chwili jesteśmy po zebraniu odmiany jadalnej Kolomba, kopiemy odmianę Prada w granicach sześćdziesięciu ton z hektara. Plonuje Prada, chociaż ceny na jadalne ziemniaki w tym roku no, znacznie niższe jak w zeszłym, ale średnia z dwóch lat to jeszcze dobrze wychodzi. Uprawiamy sto pięćdziesiąt hektarów, pięćdziesiąt hektarów mamy jadalnych, dziewięćdziesiąt mamy przemysłowe chipsy pod PepsiCo i mamy dziesięć hektarów do, wróciliśmy do McCaina, uprawiamy wczesną odmianę Longina. Dywersyfikacja jakby odbiorców, no nie można w jednym kierunku iść, bo w zeszłym roku, jak może pamiętamy, chipsy znacznie zdrożały w sklepach. Chips się nie sprzedawał i był duży problem ze zbyciem chipsowego ziemniaka. Rosną koszty, koszty stałe, podwyżki dla pracowników dwa razy do roku i to mamy cenę na półce. Ceny energii, ceny ludzi pracy, <laughs> trzeba to posortować, zapakować. No i, i, i te stałe ceny cały czas rosną, koszty, koszty rosną, chociaż u nas w tym roku no te jadalne, no to tak trochę, to trochę tak jest, yy, może nie do końca to, to rozumiem. No, ta cena jest znacznie niższa jak w zeszłym roku.
Wykopki zacząłem już, w, można powiedzieć, koniec czerwca, początek lipca, gdzie, gdzie zacząłem po prostu na kilogramy sprzedawać. A teraz już kopię, można powiedzieć, maszyną. Kiedy, przedtem ręcznie tak troszeczkę, a teraz maszyną. Ziemniak jest ładny, chociaż widać, że dużo gnije ziemniaka, a, ale tak jest ładny i zaczynają chwasty, zarasta, zarasta, ziemniaki zarastają chwastami już. Więcej opadów było, wilgotniej bardziej było i, i, i to, to najprawdopodobniej to jest tym spowodowane. Sprzedaję na kilogramy, no nie ma dużego, jak się to mówi, szału, ale ci, co kupują, bardzo się chwalą ziemniaka, że bardzo smaczne są. Najbardziej opłacalna jest sprzedaż Bezpośrednia, bo jak się sprzedaje po prostu przez, do, do dużych koncernów, to na pewno się tej ceny nie osiągnie, co bezpośrednia sprzedaż, co bezpośrednio klient jak przyjdzie do domu i kupi.
No w tym roku z warzyw mieliśmy tylko ziemniaki i cebulę. No w cebuli był jeszcze dobry ten sezon, ale w ziemniaku gorzej, bo yy, wystąpiła zaraza ziemniaczana, którą trudno było opanować. No i ziemniaki szybciej zaschły i przez to plon będzie dużo niższy niż w innych latach. Wyjątkowy był pod tym względem, nie, ten rok. My produkujemy jeszcze i wczesnego ziemniaka. Yy, zaczynamy kopać już yy, pod koniec maja ziemniaki i te przykryte włókniną. No i cały rok na bieżąco kopiemy, aż do zimy. No a zimą później magazynujemy i też sprzedajemy ziemniaki.
No i też y, weszliście w cebulę, tak?
Tak, weszliśmy w cebulę, ale będzie sprzedawana głównie luzem na obieralnie i, i do paczkowania do marketów.
Także co,
Chociaż samemu też będziemy coś, zostawimy część i będziemy na miejscu sprzedawać, nie? Ale większość pojedzie samochodami, nie? Tirami. Rozwozimy po sklepach, po restauracjach, ale to są takie małe sklepy okoliczne, nie? To tam za dużo nie schodzi tego ziemniaka. Plus jeszcze po małych hurtowniach do Opola. No ceny warzyw są w hurcie bardzo niskie, to jest rynek pośrednika, pośrednik yy, zarabia. No ziemniaki teraz no, w granicach złotówki chyba do hurtowni płacą za ziemniaka. Może nawet poniżej się zdarza. Coś tam będzie, pszenicy, coś rzepaku też, ale z tego pieniędzy nie ma. Tutaj czasami trudno na zero wyjść. No, czasami się zarobi małe pieniądze, ale naprawdę małe, a z warzyw jednak ten pieniądz jest większy. No, roboty jest więcej przy tym pracy, ale, ale jakiś pieniądz z tego jest. Chyba że się to za darmo oddaje, wtedy wiadomo. No. Towaru mamy z reguły aż do marca czy do kwietnia, bo żeby go dłużej później ziemniaki sprzedawać, trzeba mieć jakąś dobrą przechowalnię, żeby one były dobrej jakości. No dłużej. Musiałyby być cały czas powiedzmy w pięciu stopniach, tak? A u nas takich warunków nie zapewniamy, bo to jest drogo i no, ten prąd dużo pieniędzy kosztuje, a towar jest tani. To tylko jakieś ogromne gospodarstwa tak są w stanie, nie? Ten towar tak przechować do czerwca powiedzmy, nie? Ziemniaka.
Dzisiaj rozpoczęliśmy wyorywanie cebuli, która już zakończyła swoją wegetację. Wykorzystując tą piękną pogodę i tą temperaturę na zewnątrz, chcielibyśmy w miarę zaoszczędzić energię na przechowywalni warzyw, a pogoda ta sprzyja temu, że ta cebula wyschnie tak na wolnym powietrzu. Ten rok dla cebuli był bardzo sprzyjający. Udało się, albo bardzo ładnie wyrosła cebula w kalibrażu powyżej czterdziestu, czyli powyżej czterech centymetrów, czyli gdzieś około, ja spodziewam się, dziewięćdziesiąt procent towaru handlowego na sprzedaż. Jest bardzo ładna, dorosła cebula, gdzie muszę też powiedzieć, że niewiele zużyliśmy wody na podlewanie, na deszczownię, ponieważ przebieg pogody był tak optymalny, bym to tak powiedział, że udało się w miarę praktycznie bez podlewania, nie, przepraszam, raz podlewaliśmy cebulę. Będziemy przechowywać cebulę tak, aby przynajmniej do marca była tutaj na miejscu. Gro klientów, którzy przyjadą tutaj prosto z podwórka, będą odbierać sobie cebulę, a gro klientów aż do marca będę dla nich przechowywał tą cebulę. Ziemniaków jeszcze nie kopię, ponieważ taka pogoda, te wysokie temperatury, no, schładzanie tych warzyw jest bardzo kosztowne. Dlatego nie kopiemy jeszcze, ziemniaki zostawiamy na polu.